Materiał został zrealizowany w projekcie Cyfrowa Szkoła Wielkopolska dwa tysiące trzydzieści, współfinansowanym przez Unię Europejską w ramach programu Fundusze Europejskie dla Wielkopolski na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego.
trzydziestego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku został uruchomiony Chat G P T. To spowodowało wielkie zawirowania na naszym rynku. Y, pojawiło się wiele informacji, wiele narzędzi, wiele kursów związanych ze sztuczną inteligencją. Ja nazywam się Małgorzata Dynowska i o tym właśnie porozmawiam dzisiaj z moją gościnią, Aleksandrą Kosior, doktor nauk humanistycznych, adiunkt w Instytucie Kulturoznawstwa Uniwersytetu Adama Mickiewicza w Poznaniu, badaczką splotów kultury i technologii związaną z Humanities Artists Technology Research Center oraz Regionalnym Obserwatorium Kultury U A M. Pod nazwiskiem Binicewicz Ola opublikowała książkę o prywatności w świecie nowych technologii Asymetria przejrzystości. E, Olu, czym dla Ciebie, e, osoby zajmującej się zawodowo splotami kultury i technologii, było pojawienie się czatu G P T?
Dzień dobry. <laughs> Ja się może na początku przywitam i serdecznie podziękuję za zaproszenie do udziału w tej rozmowie. I już spiesząc do odpowiedzi na twoje pytanie, tak sobie myślę, że ty rozpoczęłaś od czatu G P T i od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i dla wielu to też był punkt startowy do dyskusji, bo zrobiło się głośno o sztucznej inteligencji, zrobiło się głośno o tych wielkich modelach językowych, takich jak Chat G P T i dla wielu to był początek zastanawiania się nad tym, co będzie dalej, co się dzieje teraz. Natomiast to jest, to jest taki początek pewnej burzy medialnej, dyskusji. Od tego czasu wydarzyło się wiele konferencji, spotkań, różnego typu wydarzeń. Natomiast warto pamiętać, że badania nad sztuczną inteligencją, i to nie tylko jako technologią rozwijaną w ramach nauk ścisłych, ale też taki namysł humanistyczny, społeczny nad narzędziami sztucznej inteligencji, możemy go tropić w czasie, tak, dużo wcześniej niż, niż sam ten Chat G P T. Więc kiedy myślę o tym momencie, o tym dwa tysiące dwudziestym drugim roku, no to oszałamiający sukces firmy OpenAI i tego narzędzia, jakim jest Chat G P T i właśnie początek, początek dyskusji. Natomiast właśnie z taką gwiazdeczką, że, że nie od tego się zaczęło i że ta historia rozwoju sztucznej inteligencji To już jest, to jest tak naprawdę już bardzo, bardzo długa historia, no bo sięga pierwszej połowy dwudziestego wieku.
Że nie od tego się zaczęło.
Jakby takich pierwszych, pierwszych e, rozważań nad sztuczną inteligencją, a myślę, że można tropić nawet ten namysł nad jakieś, jeśli chodzi o jakieś wizje, idee sztucznych agentów, czy jakichś takich pomocy technologicznych człowieka, to nawet wcześniej niż pierwsza połowa dwudziestego wieku.
Mhm. To prawda, chociażby sam test Turinga, który gdzieś tam też nas systematyzuje w tych naszych rozważaniach.
Dokładnie tak.
Niemniej jednak wiemy, że sztuczna inteligencja taka dostępna tak jakby od ręki, to jest miejsce, gdzie możemy wygenerować bardzo dużo twórczych rzeczy, bardzo dużo twórczych elementów. Możemy poprosić o wygenerowanie chociażby obrazu, tekstu czy dźwięku, które następnie możemy wykorzystać w dowolny sposób. I tutaj nasuwa mi się pytanie, czy takie narzędzie, które ma takie wielkie możliwości, to jest narzędzie etyczne. Czy możemy w jakiś sposób nad tym zapanować? Czy może są już rozważania na ten temat?
Mhm. Ja myślę, że też warto usystematyzować ten namysł nad sztuczną inteligencją, bo to, o czym tutaj za chwileczkę będziemy rozmawiać, to tak naprawdę tylko jakiś jedna jej odsłona, to znaczy mówimy tutaj o generatywnej sztucznej inteligencji, czyli takiej, która, tak jak powiedziałaś, produkuje, ten tak zwany generuje, produkuje nowy content, tworzy coś, tak?
Mhm.
No bo użyłaś też tego słowa twórczość, czyli generuje nam obrazy, generuje nam tekst, generuje nam audio, wideo i tak dalej.
Tak.
I tu rzeczywiście, kiedy pomyślimy sobie o tego typu narzędziach generatywnej sztucznej inteligencji, to to rodzi pytania o cechy dotychczas przypisywane tylko ludziom, prawda? No bo twórczość, kreatywność, wykorzystanie tego typu zasobów, to było coś, wydawałoby się, takiego czysto ludzkiego, coś, co wyróżnia człowieka w świecie. I ten namysł taki, powiedziałabym, humanistyczny nad tą generatywną sztuczną inteligencją właśnie w stronę też takich pytań zmierza. To znaczy, czym jest w takim razie choćby ta twórczość czy kreatywność w, w dobie sztucznej inteligencji. Czy można zapanować? To jest w ogóle cie-, ciekawe pytanie. Ja myślę, że trochę właśnie systematyzując namysł nad sztuczną inteligencją, rozgraniczając, nazywając te konkretne narzędzia, to już trochę tak językowo panujemy nad tym, czy mamy choćby poczucie, że troszeczkę nad tym, nad tym panujemy. Natomiast oczywiście to możemy wykorzystywać w różnych obszarach naszego życia i to jest taka strefa, w której powstaje obecnie wiele pytań takich otwartych, co my właściwie możemy zrobić z tymi różnymi narzędziami sztucznej inteligencji, czy to ze wspomnianymi wcześniej modelami językowymi, czy różnymi narzędziami generującymi nam treści audio czy wideo. Więc to tak naprawdę wszystko są bardzo otwarte pytania, jakby co chcemy z tym zrobić, tak? Mamy pewne możliwości technologiczne, natomiast do czego wykorzystamy te narzędzia, co chcemy z nimi robić, to wszystko właściwie pozostaje wciąż kwestią otwartą i, bar- i takim dużym wyzwaniem w dzisiejszym świecie. Natomiast twoje pytanie na końcu zmierzało w stronę etyczności, prawda? Bo tutaj trochę pomijam ten wątek, tak, ale już do niego wracam.
Odrobinkę.
To znaczy, tu znowu możemy wyróżnić różne podejścia, tak? Będziemy mieli zwolenników podejścia tak zwanej wbudowanej w te narzędzia etyki, czyli takiego podejścia ethics by design, czyli możliwość wbudowania pewnych takich uwarunkowań etycznych w te narzędzia technologiczne, czyli trochę zaprojektowanie je w taki etyczny sposób. Um, Natomiast to, um, to sugeruje nam, że możemy też zaprojektować pewnych moralnych agentów, czy takich moralnych, <laughs> tak, tak, no bo kiedy pomyślimy sobie o człowieku, no to mamy właśnie takiego um, sprawczy, sprawczy moralny podmiot, który sobie działa w świecie, prawda?
Brzmi intrygująco.
No tak, tak myślimy sobie o ludziach, oni podejmują etyczne decyzje. Natomiast kiedy myślimy o narzędziach technologicznych, na przykład o systemach sztucznej inteligencji, na przykład o te, tych systemach generatywnej sztucznej inteligencji, no to e, pytanie, czy one, czy możemy tutaj analogicznie potraktować je jako takie podmioty moralne. E, no i jeżeli jesteśmy, to jest znowu otwarte pytanie, czy możemy je zaprojektować jako takie podmioty moralne. E, będą i są takie próby właśnie takiego projektowania etycznego, czy wbudowania etyki w te narzędzia. E, natomiast też mamy taki przeciwny trend, to znaczy sugerowania, że to jednak są tylko narzędzia i ta etyka pozostaje wciąż po stronie człowieka, który z tych narzędzi korzysta. Tak, czyli jakby to etyczne wykorzystanie narzędzi e, będzie przypisane jednak człowiekowi, tak, do człowieka.
Do człowieka.
Tak, tutaj e, może jedną rzecz, ale już ci <laughs> oddaję głos.
I tutaj jasne, <laughs> bo już mi się nasuwa następne pytanie.
Tak. Ja myślę, że taką ciekawą perspektywą w myśleniu o etyczności, o etyce sztucznej inteligencji, czy, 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 czy etyce związanej ze sztuczną inteligencją, jest taka postać filozofa współczesnego Luciano Floridiego. To jest taki włoski filozof, który mówi właściwie o takich dwóch podejściach, czyli takim wspomnianym przeze mnie ethics by design, czyli projektowaniu narzędzi, takim etycznym projektowaniu narzędzi, ale też tworzeniu takiego proetycznego środowiska w korzystaniu z nich. To znaczy nie mamy wbudowanych pewnych zasad etycznych w same narzędzia, ale tworzymy takie środowisko wokół korzystania z tych narzędzi, które niejako wymusza na użytkownikach podjęcie decyzji moralnych, czy podjęcie decyzji o charakterze etycznym.
Mhm.
Na przykładzie.
Na przykładzie, dobrze.
<laughs> Tak. I to jest też przykład, który Floridi podaje, to znaczy takie zaprojektowanie, wbudowanie etyki w narzędzie, czy, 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 czy w jakiś system oznaczałoby, że kiedy na przykład nabywamy prawo jazdy, stajemy się użytkownikami samochodów i one też mogą być przecież wyposażone w sztuczną inteligencję, to jednocześnie jako tacy nabywcy czy, czy nowi użytkownicy prawa jazdy jednocześnie zgadzamy się na to, że stajemy się również dawcami organów. Tak? Czyli jakby chcąc mieć prawo jazdy, decydujemy się na to, jakby mamy wbudowaną tą zasadę, że jednocześnie stajemy się dawcami organów. I to jest to Ethics by Design. Natomiast kiedy tworzymy proetyczne środowisko, to mm, mówimy takim nowym kierowcom, ok, dostajecie, dostaniecie prawo jazdy, jeżeli teraz wypełnicie druk, czy podejmiecie decyzję, że jesteście lub nie jesteście tymi dawcami organów. Więc tam dokładnie tak.
Czyli oni mogą zadecydować.
I wtedy decyzja stoi, jest po stronie użytkownika technologii.
Mhm.
Tak? Natomiast wymuszamy na nim podjęcie tej decyzji.
Okej. Powiem tak, dla mnie podjęcie decyzji samodzielnie byłoby dużo bardziej komfortowe niż jeżeli ktoś dałby mi ultimatum albo prawo jazdy, albo yy, i decyzja na temat yy, dawstwa organów, yy, albo brak prawa jazdy.
Ten przykład Floridiego jest też dosyć kontrowersyjny, taki na ostrzu noża.
Jest ostry, tak, to prawda.
I, tak, i to mi się też podoba, tak? On też uzmysławia, jest bardzo czytelny i uzmysławia rzeczywiście, o co chodzi w tych dwóch podejściach do, do technologii.
Ale jest bardzo czytelny też.
I tu znowu pozostaje to kwestią e, pewnego wyboru e, i wyobrażam sobie, że w najbliższej przyszłości ustawodawstwo i to krajowe, i międzynarodowe będzie musiało sobie z tego typu decyzjami poradzić.
Ja myślę, że to jest bardzo ważny temat w kontekście nawet momentu, w którym pojawił się rzeczywiście chat G P T, ale on się pojawił wszędzie. Nie było miejsca, w którym nagle, które by nie wiedziało, że takie narzędzie mamy. Pojawił się również w szkole.
Mhm.
I to jest coś, co mnie przyznaje, fascyn-, przyznaje, fascynuje i intryguje, bo o ile większość moich uczniów mówi, że sprawdzili i czasami korzystają, o tyle większość moich kolegów i koleżanek dopiero po jakimś czasie mówiła, że sprawdza i korzysta. Korzystamy jako nauczyciele z wielu, z wielu różnych funkcji, ale przyznaję, że niektórym moim uczniom wychodzi to łatwiej, lepiej. I teraz mam pytanie do ciebie, jakie ty masz doświadczenia? Czy na podstawie twoich badań i publikacji masz zdanie na temat, jak my jako nauczyciele wychodzimy w starciu z tą technologią akurat.
Mhm. E, też ciekawe jest to, jak zadajesz to pytanie, prawda? Bo ono już sugeruje, że, że my się z tą technologią ścieramy, że musimy z nią walczyć. E, prawda, że to jest jakiś...
Tak, że to jest ciężar. A w, w, w sumie masz rację, bo to w sam, y, dla niektórych osób to może być łatwość, pomoc i y, wsparcie. To prawda.
Tak, tak, więc tu, tu też ten język, jakim się posługujemy, myślę, że tak fajnie podsuwa nam, jakby trochę zdradza też nasz sposób myślenia o, o technologii, nie tylko o technologii. E, Więc ja bym się zastanowiła, czy rzeczywiście jest to starcie. Myślę, że w wielu wypadkach tak. I chat G P T i jego możliwości, czy możliwości jego wykorzystania, to oczywiście takie budzące najwięcej kontrowersji w edukacji, czyli wykorzystania do na przykład przypisania sobie cudzych słów, czyli na przykład tworzenia esejów, czy tworzenia prac w naszym imieniu i oddawania ich pod ocenę nauczycielom na przykład, ale to też działa w drugą stronę, bo oczywiście nauczyciele też z czata G P T mogą korzystać do tego, żeby zna-, zna-, odnaleźć łatwe rozwiązania w,
Zaprojektować chociażby sprawdzian albo sylabus dokładnie.
chociażby sylabus, albo, albo oczywiście, albo sprawdzian, tak?
Już teraz wychodzi na to, co projektujemy przy, <laughs> przy pomocy, przy pomocy czatu.
<laughs> Dokładnie tak. Więc tak, może się okazać, że rzeczywiście chat G P T projektuje nam um, temat eseju, a jednocześnie potem e, odpowiada i tworzy prace, które na zadany przez siebie temat, bo korzystają z niego też, e, też uczniowie. E, więc tak, więc w, na tym poziomie oczywiście to może być starcie z technologią i w ten sposób, kiedy myślimy o tym, to schodzimy też na jakiś taki poziom regulacji, czy to w szkole, czy na uniwersytecie, próby jakiegoś takiego okiełznania regulacjami możliwości korzystania z tych narzędzi. I to się obecnie dzieje. I to się dzieje z mojego takiego doświadczenia uniwersyteckiego, no choćby na uniwersytecie, który reprezentuję, czyli Adama Mickiewicza w Poznaniu. Tam już została powołana komisja, która do spraw etycznego wykorzystania tego typu narzędzi, powstało odpowiednie rozporządzenie, czy takie wytyczne dotyczące etycznego korzystania z tych narzędzi i samo to, że one już powstają, to też świadczy o tym, że uniwersytety, szkoły także nie zabraniają korzystania z tych narzędzi. I to już jest, myślę, ważny taki trop interpretacyjny, no bo równie dobrze mógłby, mógłby powstać zakaz korzystania z czatu G P T, czy innych czatów, czy innych narzędzi w szkołach, a na uniwersytetach. Tak się nie dzieje. Jednak idziemy w stronę mądrego korzystania, refleksyjnego korzystania. Oczywiście możemy sobie zadać pytanie, co to oznacza, E, po to są te wszystkie komisje, po to są te wszystkie regulacje. Natomiast te wytyczne, one oczywiście opierają się mm, na pewnych wskazówkach, sugestiach. To w tym sensie wciąż może być pewna taka regulacyjna szara strefa, jak my korzystamy, do jakiego stopnia, kiedy się przyznawać, co podawać do wiadomości tego nauczyciela, ale też co podawać do wiadomości ucznia. No bo teraz czy my jako dydaktycy tworzący sylabusy przy pomocy czatu G P T powinniśmy mówić uczniom, że na, korzystaliśmy z takiego narzędzia, jakby w świetle, prawda, jakiś taki realizując postulat przejrzystości, transparentności w tej relacji, no moglibyśmy też, prawda, o to zapytać, czy w takim razie powinniśmy informować, że też korzystaliśmy. Tak, więc to
To jest dla mnie fascynująca sytuacja, że w jednym czasie uczeń i nauczyciel czy wykładowca akademicki uczymy się dokładnie tego samego. I tak naprawdę tą, ten poziom etyki budujemy, sprawdzamy, badamy i dla mnie jest to istotne w kontekście relacyjności, bo jeżeli ja generuję coś sztuczną inteligencją, co potem przedstawiam moim uczniom w jakiejkolwiek postaci, czy to zadania projektu, to czy mam mówić, słuchajcie, korzystałam, skoro wymagam od moich uczniów, żeby też byli fair wobec mnie.
zdecydowanie. Mhm.
Ale to też się, tu mi się nasuwa pytanie, czy ta sytuacja będzie miała wpływ na relację uczeń-nauczyciel?
Mhm, zdecydowanie tak. Powiedziałabym, że tak, że to już się dzieje. Um, tu rzeczywiście pełna zgoda co do tego, co przed chwilą e, powiedziałaś, tak? To a propos tej relacyjności, czy budowania relacji nauczyciel-uczeń. E, znowu ja myślę, że zależy to od tego, jak bardzo ta relacja, czy się zmieni, jak bardzo się zmieni. No skoro powiedziałam już, że w mojej ocenie się zmieni, no to teraz jak, e, odpowiedź na dalsze pytanie, jak się zmieni, zależy od tego, jaką przyjmiemy perspektywę w oglądzie tego, czym sztuczna inteligencja jest.
Mhm.
To znaczy trochę to zależy od tego, jak sobie ją zdefiniujemy. E, to znaczy wyobrażam sobie, że jeżeli potraktujemy, i tu znowu albo część nauczycieli, e, edukatorów potraktuje ją po prostu jako narzędzie, kolejne narzędzie, z którego może korzystać e, w klasie, takie jak kalkulator, komputer czy cokolwiek innego.
Każde poprzednie, które wzbudzało kontrowersje.
Każde poprzednie. E, tak, no to możemy powiedzieć i być może część nauczycieli powiedziałaby, nic się nie zmieni, no bo okej, mamy kolejne narzędzie, z którego korzystamy, mądrze korzystamy, jest ten nadzór nauczyciela, więc jest możliwe wsparcie, tak.
Powiedziałabym raczej chyba wsparcie i opieka.
Tak, jasne, bo kiedy mówimy w ogóle o tej relacji nauczyciela z uczniem i, i to, co powiedziałaś, co mi się też tak bardzo spodobało, że się obie strony jednocześnie uczą takiego mądrego korzystania.
Tak, taki.
Jasne, ja się zgadzam z tym i to jest tak naprawdę bardzo fajne. Z jednej strony wyzwanie, ale też być może początek fajnej przygody edukacyjnej. To znaczy, to jest taka bardzo nietypowa i właśnie być może nowa sytuacja, e, która umożliwi rzeczywiście budowanie takiej partnerskiej relacji z uczniami. E, być może, tak?
Być może to jest jedna, jedna z wizji przyszłości edukacyjnej, ale jak już o wizjach, to ja mam takie, na początku jak w ogóle zaznajamiałam się z tym narzędziem i uczyłam się tak naprawdę narzędzi, uczyłam, zdobywałam informacje, mnie zastanawiało i to było poddawane w kilku czasopismach, artykułach naukowych również, czy zawód nauczyciela w kontekście pojawienia się szeroko dostępnej, generatywnej sztucznej inteligencji może być zagrożony.
Być może. <laughs> Tak. Mhm.
Czy coś, czy my jako nauczyciele powinniśmy obawiać się oddechu sztucznej inteligencji na naszych plecach?
Mhm. Mhm. Jeśli tylko pozwolisz, chciałabym wrócić myślą do, do, do tego, o czym przed chwilką mówiłam, bo tak czuję, że, że nie dokończyłam tej myśli, ale obiecuję, że za chwilę <laughs> wrócimy do, do, do twojego pytania o, o przyszłość tego zawodu.
Jasne, oczywiście. To ja ci weszłam w słowo.
<laughs> Natomiast to, do czego chciałabym na sekundę wrócić, to te możliwe sposoby rozumienia sztucznej inteligencji, bo powiedziałam, że możemy ją potraktować jako na, narzędzie i potencjalnie wtedy nic się nie zmieni, a być może właśnie będzie to jakieś wsparcie, mm, wsparcie w klasie, wsparcie w procesie edukacyjnym.
Mhm.
Ale kiedy pomyślimy sobie o tym, że możemy tą sztuczną inteligencję potraktować jako mm, część szerszego porządku społecznego czy społeczno-kulturowego, to wtedy to też jest wielkie wyzwanie też jako temat do podjęcia z uczniami. Wyobrażam sobie nie tylko w trakcie czy godziny wychowawczej, czy, czy przedmiotów dedykowanych namysłowi nad mediami czy technologiami, jeśli takie pojawiają się w programie, ale także być może przy okazji na innych przedmiotach, tak? No bo wtedy patrzymy na sztuczną inteligencję jako część czegoś większego, tak? Tak jak wspomniałam, na przykład porządku społecznego. No bo sztuczna inteligencja będzie łączyć się również z jakimiś kosztami środowiskowymi, tak? To znaczy jej e, powstawanie czy wykorzystanie na przykład ze śladem węglowym. I tak jakby idąc tym tropem możemy pomyśleć sobie e, o różnych możliwych takich e, tropach interpretacyjnych i takich tematach do namysłu razem z, razem z uczniami, tu jakby celowo mówię razem z nimi. E, Jakby nawiązując do tego, o czym mówiłyśmy przed chwilą, o tym partnerstwie. Więc z jednej strony narzędzie, z drugiej strony jako część szerszego porządku, jako taki temat wywoławczy też do dyskusji, ale znowu kiedy na przykład z trzeciej jakiejś tam strony już chyba możliwej potraktujemy sztuczną inteligencję, czy przyznamy jej jakiś rodzaj sprawczości, być może jakiś nowy rodzaj sprawczości, który mamy w świecie, być może nawet potencjalnie potraktujemy ją podmiotowo, to wtedy i partnersko, no to wtedy ta relacja z uczniami, nauczyciela z uczniem również będzie się zmieniać, tak? I tu y, myślę, w te, idę w tę stronę jakichś takich rozważań, wizji, o które też już na końcu pytałaś, mm, personalizacji uczenia, tworzenia czy powstawania takich y, asystentów sztucznej inteligencji, edukacyjnych asystentów, którzy pozwolą personalizować, personalizować proces edukacji czy pracę z konkretnym uczniem.
Mhm.
I tu myślę, że właśnie tego typu wizja prowadzi do twojego ostatniego pytania o losy, losy tego zawodu, tak?
Mhm.
No bo jeżeli przyznajemy sprawczość takim narzędziom, jeżeli mówimy, że one są tą trzecią stroną, która pojawia się w relacji nauczyciela z uczniem, no to w takim razie, czy ona przypadkiem nie wypiera nam tego nauczyciela i czy on rzeczywiście będzie potrzebny? I to jest takie pytanie, które ja tak naprawdę często słyszę. Jakby w ostatnim półroczu sobie pomyślę, że byłam na kilku konferencjach, zresztą spotkałyśmy się <laughs> tak na, na kilku konferencjach, to to pytanie było, było dość często podnoszone.
Tak, to prawda.
I taka moja prosta odpowiedź, ale osobiste jakieś przekonanie, nie, nie zniknie ten zawód.
Uf.
<laughs> To jakaś taka może optymistyczna, optymistyczna wizja przeze mnie przemawia. Ale też przygotowując się do naszej rozmowy i zajrzałam na stronę czy do raportu Organizacji Współpracy Gospodarczej i Rozwoju O E C D. To jest organizacja, która tak dość regularnie publikuje raporty, między innymi dotyczące zagrożenia automatyzacją niektórych zawodów. I sprawdziłam sobie w tym najnowszym raporcie, czy tam się przypadkiem nie pojawia zawód nauczyciela w jakiejś pierwszej dziesiątce i się nie pojawia. W pierwszej dwudziestce też się nie pojawia. <laughs>
Jest szansa.
Tak, co więcej, nawet na, na szarym końcu tamtego rankingu, czyli wśród zawodów najmniej objętych tym zagrożeniem automatyzacji, pojawia się zawód nauczyciela akademickiego. Więc tu myślę, że jeśli chodzi o edukatorów, o nauczycieli, Nie ma takiego dużego zagrożenia, tak? Bo ta automatyzacja jest związana z pewnymi powtarzalnymi czynnościami, mechanicznymi czynnościami, powtarzalnymi, no też jakby w takim sensie poznawczym, nie tylko fizycznym, mechanicznym. Ale tutaj to znowu jest pytanie o to, jak my postrzegamy obecnie rolę nauczycieli w szkole, tak? Bo jeżeli pomyślimy sobie, że mm, edukacja polega tylko na przekazywaniu faktów i na mm, przekazywaniu jakichś konkretnych informacji, um, suchych faktów, no to rzeczywiście może być problem. Natomiast my dobrze wiemy, że nie tylko na tym edukacja polega.
Dokładnie. Ja myślę, że fakty uczniowie mają w tych swoich małych skrzyneczkach, smartfonach i oni są w stanie te fakty znaleźć w kilka sekund i wydobyć to, czego potrzebują. A niemniej jednak cieszę się, że mamy zgodę tutaj, że czynnik ludzki jest nie do zastąpienia i taki ogląd sytuacji, z którą się spotykamy, czy w klasie, czy w indywidualnych rozmowach, interpretacja go i wsparcie w różnych dziedzinach, zasobach naszych uczniów jest po stronie nauczyciela właśnie.
Mhm.
Ale przyznaję, że zaskoczyłaś mnie tym stwierdzeniem, że zawód nauczyciela akademickiego znalazł się w O E C D.
Mhm. Tak, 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 tak. Jest na szarym końcu, więc jest tu na, <laughs> na nadzieja. Może dlatego ten mój optymizm. Podobnie zresztą jak badacze społeczni, czyli tam, gdzie wymagane są, wymagana jest duży, duża doza jakiejś takiej refleksyjności, może inaczej, tam, gdzie, gdzie nie ma tych za wiele tych powtarzalnych czynności, które mogą zastąpić maszyny, technologie, narzędzia technologiczne, tam rzeczywiście tego zagrożenia dużego nie ma.
Mhm.
Natomiast mówimy też o jakichś e, wizjach przyszłości. E, Mnie jako też humanistkę jednak najbardziej interesuje to, co się za nimi kryje, to znaczy to, jak my postrzegamy człowieka, jak go rozumiemy w świecie zdominowanym przez nowe technologie. I oczywiście, że ma to duży związek z edukacją, no, wspomniany przeze mnie chwilę temu Floridi w odniesieniu do edukacji właśnie pisał, że takim wyzwaniem na ten świat zdominowany nowymi technologiami w odniesieniu do edukacji to pytanie, największe wyzwanie, czy takie fundamentalne pytanie dotyczy nie tego, nie dotyczy tego, w jaki sposób nauczać, bo tak jak mówiłaś, jeżeli chodzi o dostęp do informacji, on jest niezwykle łatwy dzisiaj, prawda?
Prawda.
Natomiast pytanie dotyczy, czego nauczać, tak? Jakby w jaki spo- czego nauczać, jak rozumieć dzisiejszy świat w dobie choćby tak łatwego dostępu do, do informacji.
Tak, ale ja myślę, że to już jest temat na następny podcast i na następne zaproszenie.
Tak jest.
Bardzo się cieszę, że ta wizja zawodu nauczycielskiego jest optymistyczna. Bardzo Ci dziękuję za spotkanie, bardzo dziękuję za poświęcony czas i do zobaczenia w następnym innym podcaście, w następnym innym, w następnej innej sytuacji. Bardzo dziękuję. Moją gościnią była Aleksandra Kosior, doktor nauk humanistycznych Uniwersytetu Adama Mickiewicza w Poznaniu.
Serdecznie dziękuję.
Materiał został zrealizowany w projekcie Cyfrowa Szkoła Wielkopolska dwa tysiące trzydzieści, współfinansowanym przez Unię Europejską w ramach programu Fundusze Europejskie dla Wielkopolski na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego.